I ruszyły. Ostra walka o prowadzenie. Bardzo ładnie Petra z pola. Od pola jeszcze szerzej Damarszal. Petra, Damarszal, Quattro Rocket bardzo blisko, Edition Limity. I za nimi galopuje Pianissimo z tyłu, natomiast Cyber Princess oraz Korsarz. Za moment konie pojawią się na prostej finiszowej. Petra przy wewnętrznej Edition Limity, szerzej galopuje Damarszal i za nimi Quattro Rocket. Są już na prostej. Petra, ale znakomicie finiszuje Quattro Rocket. Quattro Rocket środkiem toru, Quattro Rocket Petra. Quattro Rocket Petra dzielnie się broni, ale Quattro Rocket powiększa przewagę. 200 metrów do celownika. Quattro Rocket Petra, Quattro Rocket Petra. I wygrywa gonitwę Quattro Rocket, na drugim miejscu Petra, na trzeciej pozycji Cyber Princess.